Podczas Gamescom dwa tysiące dwudziestego piątego każdy odwiedzający miał wyjątkową okazję przetestować fragment Resident Evil Requiem. Capcom zadbał o starannie przygotowane stoisko, które przyciągało uwagę swoją aranżacją. Mieliśmy ten przywilej móc zagrać w demo aż trzy razy, co pozwoliło nam dokładnie zapoznać się z grą i nagrać większość kluczowych fragmentów wersji demonstracyjnej. Co udało nam się ustalić, jakie są nasze pierwsze wrażenia, prześledźmy wersję demo krok po kroku, minuta po minucie i przeanalizujmy każdy jego szczegół. Ogrywane demo to ta sama wersja, którą w czerwcu mogli obejrzeć dziennikarze i influencerzy podczas Summer Game Fest, więc można powiedzieć, że jest to demo już od kilku miesięcy dostępne do testów. W opcjach gry można było dostosować wiele ustawień, takich jak dźwięk, elementy wyświetlane na ekranie, sterowanie czy wersję językową. Niestety na chwilę obecną nie było dostępne polskie tłumaczenie, ale zostaliśmy zapewnieni, że w finalnej wersji gry polskie napisy zostaną dodane. Potwierdzone zostało to także na oficjalnym profilu Capcom Polska oraz na kartach produktu na PlayStation, Xbox oraz Steam. Capcom trzymamy za słowo. Przed rozpoczęciem rozgrywki można wybrać perspektywę. W każdej chwili mamy możliwość przełączania się między widokiem z oczu a kamerą z ramienia bohaterki. Liczę, że twórcy umożliwią nam szybkie przełączanie pod dedykowanym przyciskiem, ale czy technicznie jest to wykonalne? Zobaczymy. Podczas naszego pobytu w Kolonii pierwsze podejście do gry mieliśmy na specjalnym panelu Nvidii, gdzie zaproszone osoby mogły przetestować tytuł na najwyższych ustawieniach graficznych, wykorzystując najnowsze technologie firmy. Muszę przyznać, że wtedy rozgrywka prezentuje się najlepiej, ale o tym może później. W celu płynnego montażu tego filmu w lewym dolnym rogu zamieszczę adnotację, z jakiego sprzętu pochodzi dany fragment rozgrywki. Demo trwające około siedemnastu minut rozpoczyna się w klinice położonej prawdopodobnie na obrzeżach zniszczonego miasta Raccoon w hrabstwie Arklay. Co ciekawe, nazwa kliniki oraz znak Rhodes Hill pojawiły się wcześniej w grze Resident Evil Outbreak File dwa podczas scenariusza rozgrywającego się w metrze, gdzie można było dostrzec szyld wskazujący drogę do stadionu Raccoon oraz do wspomnianej kliniki, co tworzy ciekawe powiązania.
Zauważcie, że Grace wspomina, co on mi zrobił. Najprawdopodobniej odnosi się do tajemniczego mężczyzny, którego mogliśmy zobaczyć w pierwszym zwiastunie. Zależy mu na krwi młodej Ashcroft, więc może być to klucz do lepszego zrozumienia fabuły. Demo przypomina mocno domostwo Bakerów w Resident Evil siedem, więc jeśli ta odsłona wam się podobała, będziecie czuć się komfortowo. W samym pokoju nie ma zbyt wiele do roboty. Możemy rzucić okiem na sprzęt medyczny i rozejrzeć się swobodnie po otoczeniu, a na komodzie znajduje się pierwsza drobna notatka w Resident Evil Requiem. Po wpisach ewidentnie można wywnioskować, iż Grace jest pod obserwacją. Lampkę można zapalić lub zgasić, jak i światło w pokoju, co będzie kluczowe w dalszym fragmencie rozgrywki. Przemierzając słabo oświetlony korytarz, w słuchawkach słychać odgłos kroków za ścianą, krople deszczu uderzających o szybę okna oraz przyspieszony, pełen strachu oddech Grace. Udźwiękowienie było zawsze mocnym elementem cyklu Resident Evil, a dziewiąta odsłona ma duże pole manewru, aby dostarczyć nam mrocznych utworów oraz dźwięków w tle, tak by skutecznie straszyć i budować atmosferę.
Pusta butelka stanowi idealny przedmiot, by odwracać uwagę przeciwników, a podobną mechanikę zastosowano już w Resident Evil Revelation dwa. W pełnej wersji gry Resident Evil Requiem najprawdopodobniej będziemy mogli używać jej do tworzenia łatwopalnych koktajli lub przedmiotów leczniczych, co da nam jeszcze więcej taktycznych możliwości. Przeczesując otoczenie w poszukiwaniu istotnych szczegółów, można dostrzec na ścianach różnorodne obrazy, zarówno przedstawiające malownicze krajobrazy, jak i fotografie personelu, który obecnie lub wcześniej pracował w klinice. W głównym holu dema znajduje się interesująca lista z imionami i nazwiskami, choć na razie nie mówi nam ona kompletnie nic. Grace, podobnie jak Leon w Resident Evil cztery Remake, potrafi kucać i ukrywać się przed przeciwnikami. Czy w pełnej wersji gry ten aspekt rozgrywki zostanie wykorzystany do cichego eliminowania wrogów? Eleganckie zdobienia drzwi oraz staranne wykończenia poszczególnych elementów otoczenia, takich jak rzeźbione figury i masywne meble, przykuwają oko. Dodatkowo uwagę przyciąga unikalne oświetlenie nawiązujące do stylistyki poprzednich epok, które nadaje wnętrzom wyjątkowy charakter, gdzie świetnie wpasowuje się w stylistykę posterunku policji w Raccoon, tym bardziej, że zakulisowe fotki, które nam udostępniono holu głównego omawianej kliniki, budzi im mocne skojarzenia z R P D czy posiadłością Spencera.
Dead.
Requiem skoncentruje się na elemencie cofania do poszczególnych lokacji i pomieszczeń. W serii motyw ten, tak zwany backtracking, wykorzystywano szczególnie w starszych odsłonach. Podobnie jak w przypadku posterunku z drugiej części, tak i w dziewiątej odsłonie będziemy poruszać się po klinice, korzystając z tej samej zasady, szukając kodów, kluczy czy kart dostępu. Warto nadmienić, że klinika z pewnością nie będzie jedyną lokacją w grze.
Zakładam, że pusty pojemnik na tusz do maszyny służący jako symboliczny zapis stanu gry może być drobnym easter eggiem od twórców, ale i może w pełnej wersji właśnie w ten sposób będziemy zapisywać nasz postęp w grze. Paczka amunicji przypomina tę z klasycznych odsłon, choć wizerunek orła jest niemal identyczny jak w czwartej części. Grace zdobywa także zapalniczkę, która oświetla jej drogę. Grawer zarówno na jej froncie, jak i tyle przedstawia budynek kliniki oraz rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty, co poniekąd potwierdza, że akcja może rozgrywać się w Raccoon City. Czemu? Warto przypomnieć, że w latach sześćdziesiątych Spencer założył korporację Umbrella, która zaczęła intensywnie działać na rzecz rozwoju miasta oraz okolic, co skłania mnie do takich właśnie przypuszczeń, że budynek kliniki w jakiś sposób jest połączony z Umbrellą i jej eksperymentami. Zapewne po tylu latach przejął go rząd, możliwe, że razem we współpracy z niedobitkami Umbrelli, a kompleks ten wciąż stanowi idealne miejsce pod dalsze eksperymenty na rzecz rozwoju planów W S A. Warto zwrócić uwagę, w jaki sposób twórcy przedstawiają reakcję Grace na straszne momenty oraz czynią w ten sposób dla nas graczy w pewien sposób utrudnienie w rozgrywce, a wszystko jest zależne od wyboru perspektywy. Gdy coś się wydarzy takiego, co może przerazić Grace, ona na moment się zatrzyma tak, by gracz mógł przyjrzeć się zagrożeniu.
He's dead. Infected. Oh, oh shit. Oh, what the fuck? Oh, what the hell was that thing?
Kim lub czym jest monstrum? Teorie fanów coraz głośniej powtarzają, że to sama Alyssa Ashcroft, matka Grace, ale czy to tak oczywiste? Czas pokaże. Żywi się zarówno umarłymi, jak i żywymi, a na skutek mutacji jest nienaturalnie duża. Ewidentnie została uwolniona lub uciekła, gdyż kajdany na jej ręce i nodze wskazują, że była więziona. Jest w jakimś stopniu niewidoma, na co może wskazywać jej wyostrzony słuch. Jej kluczową słabością jest podatność na mocne światło, co będzie stanowić skuteczną broń w walce z nią. Zatrzymajmy się na chwilę przy okienku ekwipunku, które pozwala nam na podgląd wszystkich przedmiotów, dostępu do mapy oraz notatek. Tutaj możemy sprawdzić stan zdrowia naszej postaci oraz aktualne wyposażenie Grace. Po moich testach wiem, że możemy dokładniej przyjrzeć się poszczególnym przedmiotom i usunąć je, jednak trzeba mieć na uwadze, iż jest to nieodwracalne. Zerknijmy jeszcze na mapę, na której widać interesujące szczegóły, takie jak rozmieszczone meble oraz przeszkody. To świetny detal, gdyż Grace jest analitykiem w F B I, a każdy szczegół bywa istotny w sprawie.
Oh my god.
Strzykawki lecznicze działają podobnie jak w sekcji z Chrisem w Resident Evil Village. Obecność potwora w pobliżu czuć na każdym kroku, ale póki nie wykonamy zaplanowanej przez twórców czynności, monstrum się nie pojawi. Rzekomo adaptuje się ono do naszych działań, a sztuczna inteligencja potrafi wykorzystać elementy otoczenia, by nas zatrzymać, ale w demie jedyne co zauważyłem, że przeciwnik, który miał utrudniony dostęp do Grace, może uderzyć w wózek, aby utorować sobie drogę, czy nas zatrzymać i osłabić.
Oh, not this way, not this way, not this way. Yes.
Z widoku pierwszoosobowego monstrum automatycznie zostaje odrobinę spowolnione. Grace nie posiada dodatkowych animacji przewracania się czy potykania, jednak pojawiają się małe elementy, które gracz wyczuje w sterowaniu. Kamera lekko zadrga, przesunie i tym podobne. Nasz prześladowca potrafi wywęszyć swoją ofiarę, a konfrontacja z nim nie ma sensu. Butelkami możemy odwracać uwagę, ale w żaden sposób nie zadajemy mu obrażeń.
Rozgrywka różni się w zależności od widoku, jaki wybierzemy. Interesujące, że jeśli zdecydujemy się grać przykładowo z widokiem za ramienia, nasza postać będzie potykała się podczas ucieczki. Twórcy chcieli zapewnić tym jak najbardziej dokładne odwzorowanie strachu Grace, gdyż nie jest ona tak odważna i doświadczona jak poprzedni główni bohaterowie serii. Razem z Grace będziemy mogli przeżywać jej strach. Podobną mechanikę Capcom zastosował w innej swojej serii Haunting Ground, gdzie postać w czasie trwania paniki przewracała się na widok swojego oprawcy. Ciekawe, jak to przełoży się na pełną grę, czy Grace zyska pewność siebie, a takie elementy znikną z czasem?
Come on, come on, come on, come on, come on!
W ostatniej scenie możemy usłyszeć kilka dźwięków monstrum, które zostały wykorzystane w poprzednich odsłonach Resident Evil, w tym odgłosy, jakie wydawała Lisa Trevor. Fani już snuli ogromne teorie w tym kierunku, ale wszystko ukrócił twórca Koshi Nakanishi w jednym z wywiadów, gdzie dał jasno do zrozumienia, iż te dźwięki zostały wykorzystane wyłącznie na potrzeby wersji demonstracyjnej. Demo podobno wciąż nie jest odkryte w stu procentach. Rzekomo możemy dostać się do pokoju dwieście dwa, gdzie leży interesująca książka, lecz z uwagi na ograniczenia czasowe mało komu udało się tam dostać. Ciekawy też element rozgrywki spotkał naszą duszyczkę z projektu Parasol, Lusię, która była razem ze mną na targach. Jak już wspomniałem, monstrum jest wrażliwe na źródło światła, które ją rani. Jedno z początkowych pomieszczeń było cały czas oświetlone i gracz mógł traktować je jako swojego rodzaju safe room. Twórcy jednak to przewidzieli. Kiedy Lusia wielokrotnie uciekała do tego pokoju, potwór schował się w suficie, a następnie przeszedł do miejsca, gdzie wisiała lampa i ją zniszczył wraz z częścią sufitu, tworząc sobie przejście. Zaskoczenie było ogromne. Okazało się, że nawet dziennikarz, który przeprowadzał wywiad z twórcami, doświadczył podobnej sytuacji, a sami twórcy byli zachwyceni, że ten moment może tak zaskoczyć graczy. Jak widać, demo mimo swoich ograniczeń i limitów wciąż może skrywać wiele tajemnic. Reasumując, w demo gra się całkiem przyjemnie, szczególnie gdy mamy z nim styczność po raz pierwszy. Widać, że twórcy stawiają na sprawdzone elementy, które działały w poprzednich częściach, lecz trzeba mieć na uwadze, że to, co zobaczyliśmy, to zaledwie ułamek całości, ledwo jeden procent całej gry. W wywiadach, jakie pojawiły się po Gamescom, twórcy zdradzają, że stawiają duży nacisk na przeplatanie elementów horroru oraz akcji. Szukają odpowiedniego balansu i są przekonani, że idą w dobrym kierunku. Już wiemy, że do gry wrócą zombie oraz inne mniej lub bardziej znane potwory, więc nasz prześladowca z dema nie będzie jedynym przeciwnikiem, z jakim przyjdzie nam się zmierzyć. Planujemy stworzyć jeszcze jeden film, gdzie zbierzemy sobie w całość, co już wiemy po Gamescom, więc obserwujcie kanał i bądźcie na bieżąco z naszymi socjalami, gdyż tam dostarczamy jeszcze więcej interesujących treści. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie na kanale Projekt Parasol.